Witam serdecznie u Baginki. Dzisiaj chciałabym zaprezentować kolejny albumik, który został wykonany z papierów kupionych kiedyś dawno temu w Empiku. Inspiracją był już dość dawno zamieszczony film pani Kamili Pisarskiej-Bryłki, która taki album na tak zwaną każdą okazję wykonywała. Ja zrobiłam to po swojemu, ale te papiery właśnie do tego mi posłużyły. Okładka, albumik jest mały, taki na zdjęcia 9 na 13. Na okładce, jak widać, jest tylko banerek z tekturkowym napisem album. Napis został pomalowany czarną farbą i posmarowany glossy. Ze wszystkich stron album ten wygląda w zasadzie tak samo. Grzbiet i tył albumu. Na pierwszej stronie okładkowej umieściłam taką oto książeczkę, która pomieści 3 zdjęcia. Książeczka 3, 4 zdjęcia. Książeczka jest zapinana na magnes. Za nią umieściłam maty na zdjęcia oraz jednego taga z takim doczepionym kluczykiem. Tak na zapiski. Tutaj jest otwierana strona, zawiązywana na wstążkę, pomieści jedno poziome zdjęcie albo jakieś tam mocno przycięte małe. Na następnej stronie umieściłam <clears throat> jedną kieszeń i w tej kieszeni jedną czarną nieoklejoną matę na zdjęcia i taką oto książeczkę na kolejne 4 zdjęcia. Z drugiej strony książeczka też jest oklejona papierem skrapowym. Kolejna strona to wodospad. Został oklejony po jednej stronie, a po drugiej miejsca na wklejenie zdjęć. I tutaj też, jeżeli będzie trzeba, można sobie coś wkleić lub zanotować. Następna strona, taguś w kieszonce, taka oto podwójna kieszonka.
O. Taka podwójna kieszonka z takimi dodatki były do tej kolekcji. Niektóre z tej, niektóre z innej, już nie pamiętam dokładnie jak które do czego. Tak jak mi pasowały, tak zastosowałam. I tutaj jest duża, tutaj mocno się zasugerowałam tym pomysłem z tutorialu. Wycięłam właśnie taką klatkę. Za tę klatkę można podłożyć oczywiście zdjęcie, więc tutaj wejdzie ładnie zdjęcie 9 na 13. I kolejna strona, również mocno no wykonana prawie według tutorialu. Ja nie miałam takich samych narzędzi, ale bardzo mi się ten efekt podobał, więc zastosowałam. Wyciąga się tutaj taką kartę, można dwustronnie przykleić zdjęcie 9 na 13. To się otwiera, to ta mata jest luźna, włożona tylko tutaj za taki dodatek. Można coś tutaj zapisać albo no tak zatknąć, że tak powiem. I te instrumenty, podobnie jak w albumie pani Kamili, bardzo ładnie to wyglądało i dlatego zrobiłam jak najbardziej podobnie. Następna strona to jest rameczka wyciągana, tutaj jest karta na jedno zdjęcie i taki nierównomierny wodospad. Tu się jeszcze jedno zdjęcie po środku na pewno zmieści. Dalej ostatnia strona. Za taką kartkę pociągana klapka w górę. Troszkę za dużo kleju użyłam tutaj, dlatego to się tak pomarszczyło. Tu wejdzie zdjęcie 9 na 13, u góry również tutaj jest tak. I cała strona przeznaczona na jakieś wybrane zdjęcie i zapinane te klapki są na magnesik. Ostatnia strona tutaj za takim dodatkiem do kolekcji jest tak na zapiski. Otwiera się na kokardkę. Jest to takie troszeczkę przestrzenne. Oczywiście tutaj można sobie wkleić zdjęcie. A na następnej stronie umieściłam w kieszeni kilka mat, dwie oklejone, już z tego co mi zostało, dwie oklejone, jedna nieoklejona. To się wszystko w tej kieszonce mieści. I tutaj taki niewielki wodospad na kilka zdjęć z miejscem jeszcze na jedno dodatkowe. Także tak to wygląda ta ostatnia strona, zawiązywana na kokardkę. Dodatkowo w każdej stronie jest Miejsce na... O, później pozawiązuję sobie. Chaotycznie mi to bardzo dzisiaj idzie. W każdej stronie jest mata, jednostronnie oklejona na zdjęcia. Cały album jest zawiązywany na gipsową wstążkę czarną. I prezentuje się w ten sposób. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.